Jeżeli chcesz w tym miejscu powiedzieć mi, ty głosisz jakąś Ewangelię sukcesu, dobrobytu. Pamiętasz, co powiedział Jezus? Przypomnij sobie. Poszukaj tego w Biblii, w Słowie Bożym, w Ewangelii. Przeczytaj. Czy jeżeli wasze dziecko poprosi ciebie, rodzica, o chleb, to dasz mu kamień? O ileż bardziej Ojciec wasz w niebie, który miłuje was ponad wszystko, da wam rzeczy dobre, zabezpieczy was, o ile bardziej dostaniecie od Niego wszystko. O ile bardziej. Pomyśl o tym. Czy jak twoje dziecko będzie chciało żyć dobrym, fajnym, radosnym, zdrowym życiem, czy zrobisz wszystko, żeby zszedł z tej drogi i cierpiał, chorował, był biedny, ubogi, żył najlepiej z wyciągniętą dłonią i żebrzący. Ja tu nie poniżam żebraków. Broń Boże, absolutnie nie. Nie poniżam. <clears throat> Często jest to ich wybór. Okej. Często znaleźli się w tej sytuacji nie dlatego, że chcieli w tej sytuacji się znaleźć, ale i do tych osób kieruje słowa. I do tych osób kieruje słowa Jezus Chrystus. Więc te słowa dotyczą tak naprawdę wszystkich. To nie jest Ewangelia sukcesu. Jakim innym słowem byś mógł to zastąpić? Głosisz Ewangelię sukcesu? Nie, no głoszę Ewangelię nieudacznictwa. Taką byś chciał, żeby była głoszona? Ewangelia porażki? Tak byś chciał, żeby była taka Ewangelia? To czego byś tam szukał? No powiedz, czego byś szukał w takiej Ewangelii, która jest dobrą nowiną?
Porażki? Czy mamy głosić porażkę? Czy chciałbyś swoje życie zmienić na jeszcze gorsze życie? Na gorszą porażkę? Jeżeli żyjesz w porażce, to chciałbyś zmienić to na gorszą porażkę? Pomyśl. No a tymczasem oczywiście zostań z Bogiem i do usłyszenia. Amen.